Putin znów zabrał głos. Tym razem w rozmowie z czołowymi redaktorami rosyjskich agencji prasowych. Wypowiedział się na temat najbardziej palących kwestii geopolitycznych, konfliktu między Iranem a Izraelem, relacji z NATO, a także wojny na Ukrainie. Jego słowa nie pozostawiają wątpliwości. Rosja nie zamierza się cofnąć ani o krok, a jednocześnie krytykuje Zachód za podsycanie napięć i ignorowanie własnych błędów. Putin otwarcie mówi o współpracy z Iranem, ale jednocześnie dystansuje się od jakichkolwiek planów zbrojeniowych, choć podkreśla, że rosyjsko-irańskie relacje są silne i trwają na wielu poziomach. Co tak naprawdę stoi za jego wypowiedziami? Czy Rosja szykuje się do nowej fazy konfrontacji? I jak to wszystko wpływa na sytuację w Europie, w tym na Polskę, która znajduje się na pierwszej linii potencjalnego konfliktu? Zapraszamy do wspólnej analizy najważniejszych tez, które padły z ust rosyjskiego prezydenta. Zanim przejdziemy dalej, zostawcie subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych szczegółowych materiałów na temat rosnącego napięcia na arenie międzynarodowej. Putin nie chciał nawet rozmawiać o scenariuszu zabicia ajatollaha Alego Chameneiego, najwyższego przywódcy Iranu. To wyraźny sygnał, że temat ten jest dla Rosji tabu lub po prostu zbyt niebezpieczny, by go poruszać publicznie. Jednocześnie prezydent Rosji zauważa, że mimo wewnętrznych zawirowań i politycznych napięć, społeczeństwo irańskie konsoliduje się wokół swojego przywództwa. To typowa reakcja w sytuacjach zagrożenia, którą znamy z historii wielu państw. Putin podkreśla, że podziemne fabryki i program nuklearny Iranu wciąż działają, niezakłócone przez działania zewnętrzne. Dlatego według niego powinniśmy wszyscy szukać drogi do zakończenia walk i znalezienia kompromisu, który zaspokoi zarówno interesy Iranu, jak i zapewni bezpieczeństwo Izraelowi. To delikatna i trudna równowaga, ale w ocenie Putina możliwa do osiągnięcia. Zastanówmy się, czy Rosja faktycznie chce pokoju, czy też korzysta z obecnej sytuacji, by wzmacniać swoją pozycję na Bliskim Wschodzie? Jakie są prawdziwe cele Kremla? Podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami. Putin zapewnia, że Rosja pozostaje w stałym kontakcie z Iranem. W Buszerze, miejscu irańskiej elektrowni jądrowej, działa obecnie około dwustu pięćdziesięciu rosyjskich specjalistów, a w najbliższym czasie ich liczba może wzrosnąć do sześciuset osób. Czy to wsparcie? Zdaniem Putina zdecydowanie tak. Rosja nie opuszcza swoich partnerów, ale zaznacza, że Iran nie prosił o dodatkową pomoc wojskową czy dostawy broni. W przeszłości Moskwa proponowała współpracę w dziedzinie systemów obrony powietrznej, ale Irańczycy nie wykazali większego zainteresowania. Ostatecznie Rosja realizowała jedynie standardową wymianę wojskowo-techniczną, zgodną z międzynarodowymi normami. To ważne, bo często pojawiają się spekulacje o zaawansowanej rosyjskiej pomocy wojskowej dla Iranu w obecnym konflikcie. Putin zdaje się jednak minimalizować te kwestie, podkreślając, że współpraca nie jest strategiczna ani wojskowa w klasycznym rozumieniu. Czy jednak możemy ufać takim deklaracjom? Wiele wskazuje na to, że Rosja chce utrzymać wizerunek stabilnego partnera, który nie eskaluje konfliktu, ale równocześnie nie rezygnuje z wpływów na Bliskim Wschodzie. Co o tym sądzicie? Czy Rosja faktycznie dystansuje się od konfliktu, czy raczej gra na dwóch frontach? Putin nie szczędzi słów krytyki wobec Zachodu, zwłaszcza U S A i NATO. Według niego NATO nie stanowi realnego zagrożenia dla Rosji. Rosja jest samowystarczalna pod względem bezpieczeństwa i stale wzmacnia swoje siły zbrojne, ale zauważa, że Zachód od dekad używa groźby ze wschodu jako pretekstu do podnoszenia budżetów militarnych i umacniania własnej polityki wewnętrznej. Putin otwarcie mówi, że zwiększanie wydatków na obronność przez państwa NATO jest bezsensowne i może tylko zwiększyć napięcia, ale Rosja jest gotowa stawić temu czoła. Co więcej, prezydent Rosji wskazuje, że kryzys w relacjach z Zachodem zaczął się w dwa tysiące czternastym roku, nie przez aneksję Krymu, lecz przez zamach stanu na Ukrainie, który według niego był wspierany przez państwa zachodnie. To właśnie te działania, jego zdaniem, zniszczyły równowagę powojennego porządku światowego i wymusiły na Rosji odpowiedź. Putin kwestionuje też reguły narzucane przez Zachód, pytając retorycznie, kto właściwie ma je przestrzegać, skoro same państwa zachodnie często ich nie respektują. To mocny przekaz, pełen oskarżeń i prób usprawiedliwienia rosyjskiej polityki. Jak oceniacie tę narrację? Czy Putin faktycznie opisuje realne zagrożenia, czy raczej buduje swoją wersję wydarzeń dla własnych celów? Putin zadeklarował gotowość do rozmów praktycznie ze wszystkimi stronami, w tym prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Jednak podkreśla, że negocjacje muszą być oparte na autentycznych, prawnie wiążących porozumieniach, a nie propagandzie czy chwilowych politycznych ruchach. Podkreśla też, że podpisy muszą pochodzić od prawowitych władz, inaczej każde porozumienie może być unieważnione przez kolejne rządy. Jeśli chodzi o Niemcy, Putin wskazuje na dużą nieufność wobec Berlina, który według niego przestał być neutralnym mediatorem w konflikcie, dostarczając broń Ukrainie i angażując się w działania przeciwko Rosji. Jednak zastrzega, że Rosja pozostaje otwarta na dialog ze wszystkimi europejskimi partnerami. To sygnał, że mimo napięć Kreml nadal poszukuje kanałów dyplomatycznych, choć z jasnym nastawieniem, kto według niego gra uczciwie, a kto nie. Jak myślicie, czy jest szansa na realny przełom w negocjacjach, czy to tylko pozory i gra na czas?
Z perspektywy Polski wypowiedzi Putina mają szczególny wymiar. Polska znajduje się na pierwszej linii potencjalnego konfliktu, a jej bezpieczeństwo w dużej mierze zależy od sojuszy, przede wszystkim z U S A i NATO. Putin podkreśla, że Rosja nie czuje się zagrożona przez NATO, a groźby Zachodu to jedynie wytwór polityki wewnętrznej państw Zachodu. Dla Polski oznacza to, że nasza obrona musi być nie tylko silna, ale przede wszystkim niezależna od złudzeń o rzekomej dobrej woli Rosji. Co więcej, Kreml jawi się jako gracz, który nie zamierza ustępować i wykorzystuje narracje historyczne i polityczne do podważania fundamentów europejskiego bezpieczeństwa. Z punktu widzenia Warszawy ostrożność i sceptycyzm wobec unijnych propozycji i deklaracji, które często idą w stronę ograniczania suwerenności militarnej, są absolutnie uzasadnione. W tym kontekście ważna jest bliska współpraca z Waszyngtonem oraz inwestycje w nowoczesny sprzęt i technologie obronne, bo stawka w grze jest zbyt wysoka. Czy Polska może sobie pozwolić na zbyt dużą ufność wobec Brukseli, gdy zagrożenie ze wschodu jest tak realne? Podsumowując, słowa Putina pokazują, że Rosja pozostaje nieugięta w swoich celach i nie zamierza ustępować pod presją Zachodu. Rosyjski przywódca podkreśla złożoność sytuacji w Iranie, jednocześnie krytykując działania NATO i Zachodu, które jego zdaniem destabilizują region. Dla Polski i całej Europy Środkowo-Wschodniej to sygnał, że zagrożenia geopolityczne nie zniknęły, a nawet mogą się nasilać. W takiej sytuacji kluczowe staje się rozsądne podejście do sojuszy i inwestycji w obronność, które powinny opierać się na realnych zagrożeniach, a nie na złudzeniach czy politycznych deklaracjach. To trudny czas dla bezpieczeństwa, a decyzje podejmowane dziś będą miały wpływ na naszą przyszłość. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz być na bieżąco z najważniejszymi analizami geopolitycznymi, koniecznie subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Daj też znać w komentarzu, co sądzisz o słowach Putina i jak widzisz przyszłość bezpieczeństwa w naszym regionie. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. Razem budujemy przestrzeń do merytorycznej dyskusji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.